Przyszłość jest teraz, tylko nie jest równomiernie rozłożona. Problemy, z jakimi dzisiaj mierzy się wiele, wiele przedsiębiorstw, dotyczyły różnorodnych międzynarodowych korporacji już od lat dziewięćdziesiątych i od wtedy naukowcy bacznie im się przyglądali. Jeden z czołowych badaczy w tym obszarze, profesor J F Nunamaker, przeprowadził dość niecodzienny eksperyment. Pracownicy zespołów rozproszonych mieli za zadanie położyć sobie na biurkach fizyczną reprezentację ich zespołu, a konkretnie zdjęcia poszczególnych członków. Okazało się, że ta prosta czynność w zupełności wystarczyła, żeby zwiększyć ich responsywność na maile i, e, częstotliwość dotrzymywania terminów zadań, jakie im były przydzielone. I oczywiście to nie będzie teraz dobrym pomysłem, żeby kazać naszym współpracownikom drukować swoje zdjęcia nawzajem, ale pokazało nam, że w zespołach rozproszonych bardzo ważne jest to, żeby często przypominać, e, współpracownikom o tym, że ten zespół istnieje. To i wiele innych badań, e, przedstawię na moim webinarze w trakcie Skills Day już dziewiątego maja, gdzie będziemy rozmawiali o Twojej karierze w kryzysie i po nim. Do zobaczenia!